Ale fajnie, wylej więcej coli. Wow, co to? Hej, nie ruszaj, to moje. Nie, teraz już moje. Co się dzieje?
Mm, pobawimy się? Zabiorę was, maluchy. Nigdy nie wrócicie. Gdzie mój portal? Otwórz się.
Puść!
Ha? Słyszałaś?
Dzieci! O nie, nie ma ich!
Witajcie w moim świecie.
Nie rób nam krzywdy!
Zrobię, chyba że mnie przekonacie.
O!
Bawcie się, przegrywy. Macie mało czasu, pospieszcie się.
O, różowe! Ale co to? Instrukcja, głuptasie. Wiedźma każe przemienić te brzydkie lalki w syreny. Nie jestem brzydka, tylko brudna.
No.
Fuj, nieważne. Trzeba cię umyć.
Dziękuję, to bardzo miłe.
Nie gadaj. Nie ta. Większa. Gotowa? Nieważne. Trzeba cię wyczyścić. Jeszcze bomby kąpielowe. Pomogą usunąć brud. Super, dzięki. Jesteś śliczna. Fuj, biedactwo. Spokojnie, nie skrzywdzę cię. Połóż się, a ja to przemyślę. Fuj, okropne. Nieważne. Jest wystarczająco czysta. Hmm, co tu mamy? Orety, co to? Muszę coś zrobić. I to szybko.
Wygodnie ci?
Żałosne. Gotowa? Zaczynajmy! Od góry do dołu. O tak!
E, to na pewno pomoże.
Oczywiście, spójrz! Zaraz będziesz czysta. Użyję szczoteczki.
O, przyjemnie. Hej!
Daj mi to. To też.
Co jest?
Mm-hmm. Auć, no co? Zapłacisz za to. Ups, sorki. Chciałam ją wyczyścić. Kochanie, wyglądasz cudownie. O rany, skup się. Tym razem porządnie umyję twoją buźkę. <laughs> Zaczynam się dobrze bawić. Fajnie. Co teraz? No właśnie, mycie. Zetrę to.
Hmm, idealnie.
Ha? Skończyła? O nie, pospieszę się. Nie wygrasz ze mną.
Zakład? Zobaczymy.
No jasne. Co? O rety.
Uj, moja twarz.
Błe. Wybacz, nie wiem, co się stało. Nie, nie to. To pomoże. Jestem pewna, zaufaj mi. Próbowałam nie raz. Zawsze działa. Teraz dokładnie wymieszam. Gotowe. Teraz nałożę trochę na twoją buzię. Ostrożnie. Ominę usta i skórę wokół oczu. Ha? Co robisz? O, nic. To może jej pomóc. Cóż, przynajmniej jest smaczne. Dziwne uczucie. O tak, zapomniałam o masce. To cię naprawdę upiększy. Super! Jestem pewna, że pryszcze znikły. Sprawdzimy? Tak. No proszę.
Wow, co za świeżość.
Nieźle.
Zajrzyjmy do instrukcji.
Mycie? Już. Co dalej? Makijaż? Pewnie. Mam cię. Będzie w moim stylu. Spokojnie, spodoba ci się. Proszę.
Ja też zadbam o higienę. Fuj. Dobra, to też się przyda. Służy do rzucania zaklęć.
<laughs>
Ha? Ale chętnie ją poświęcę dla siostry. Aj ja! Auć. No dobra, wkurzyłam się. Hmm?
O, mamo!
No.
Czasami się boję, że mi też to zrobi.
Cicho, robię to dla nauki. Aha! W ten sposób uzyskałam najczarniejszy barwnik.
Dobrze.
Zrobię nim najlepszy makijaż. Teraz wygląda pięknie.
Czy ja wiem, jest straszliwa. Wolę jaśniejsze kolory. Żadnych udziwnień. O, jak ślicznie. Pożyczysz mi to?
Hej, to oddaj to. Fuj, tu jest farba.
Lepiej bądź ostrożniejsza. Zrobię jej elegancki makijaż ust. Minuta pod lampą i gotowe. Wow, wyglądasz pięknie, prawda?
Dziękuję.
Kolejna rzecz za nami.
Tak jest. Ale chwilę. O nie, znów to samo.
Nie ma czasu!
Mm.
Ona czeka!
Pospieszcie się! Hmm, pyszne dzieciaki, chodźcie do mnie! <laughs>
O!
O rety!
Widziałam czarownicę, ona chce pożreć nasze dzieci. Zrobię wszystko, żeby oddać jej tę głupią lalkę.
Pożreć? Naprawdę?
Tak, lepiej się pospiesz.
Co za dzieci, ani chwili spokoju. Znowu? Dość, przestańcie!
Tak? Aha, aha, jasne.
Nie wytrzymam.
Nie przejmuj się. Proszę bardzo.
O, wreszcie. Dziękuję, kochanie.
O, mam pomysł. Mogę? Będziesz mieć kolorowe włosy jak ja. A może ładniejsze, kto wie. Zobaczmy, co się stanie po zalaniu wodą. Niesamowite, to działa. Piękna tęcza. Zamoczmy włosy. Poczekaj chwilę. I co? O rety, zobacz! Wyglądasz jak gwiazda.
Pięknie, masz kruczy czarne włosy. A fryzura? Wiem, jaka będzie pasować. Podoba ci się?
Ładnie, dzięki. Pozwól, że zaznaczę punkt. Cyk, włosy gotowe.
Tak, udało się, ale... Hej, nie czas na zabawę. Pora na stanik. Najlepszy będzie czarny. Namaluję go.
<laughs> Łaskocze! O rety!
Leż spokojnie. Na koniec dodam muszelki. Strząsnę niepotrzebne. Tak, idealnie.
Mam lepszy pomysł. Najpierw to wyrzucę.
Wstydzę się.
<laughs> Nie patrzę, spokojnie. Z czego zrobimy nowy? Piękne, ale ten kolor trzeba to urozmaicić.
Daj mi to.
Wow, widziałaś?
Wyglądasz pięknie! Teraz dodam parę pereł. Syreny je kochają.
Dobra, może być lepiej. Dodam parę detali. I naszyjnik.
Pięknie! Zazdroszczę ci! Wyglądasz jak księżniczka. Stanik gotowy, super!
Nie, wcale nie. Uff, będzie gotowy, jak powiem. Spokojnie, świetnie ci idzie.
Uff.
To było trudne.
Hmm, nie martw się, ona żartuje.
Wcale nie. Hmm, ogon. Niech pomyślę. A, już wiem. To będzie proste. Wykorzystam taśmę. Super. Ale widać mi stopy. Chwileczkę.
Hmm, uwielbiam pianki. Są takie miękkie i rozciągliwe. Przydadzą się. Zrobię z nich świetny syreni ogon. I jak? Teraz wystarczy pomalować. Dorobię łuski.
Płetwę zrobimy z innych materiałów. Najpierw szablon. Wytnijmy go. Teraz go przykleję. Ekstra. Posmaruję to klejem. Nie tylko płetwę. Cały ogon, tak.
Prawie gotowe. Świetnie. Dodam trochę brokatu. Ma się błyszczeć.
<laughs> O nie, twój ogon zniszczony.
Na to wygląda.
Muszę to naprawić. O, użyję tego. Przykleję to, żeby nikt nie zauważył.
To niesamowite! Spójrz, jaka piękna!
Piękna? Nie, nudna.
A korona? Zapomniałyśmy o niej.
Pajączku?
Idę!
W samą porę. To dla mnie?
Jasne, no otwórz!
Wow, też bym taką nosiła. Założę ci.
Wow, świetnie! Ja też kogoś mam.
Świetnie.
Jak to szło?
Proszę bardzo!
Dziękuję.
Otwórz!
Cudownie! Popatrz! To twoja nowa korona. Ładna?
Bawiłam się lepiej niż sądziłam.
Tak, teraz wróćmy do portalu.
I co?
Powinnyśmy spróbować. Żegnaj.
Pa.
A? Nareszcie, te dzieci mnie denerwują. Żałuję, że je porwałam. Uff, to był koszmar. Wróciłyście?
Czemu to tyle trwa?
To one! Enid!
Kochanie! Um, spoko.
Wednesday! Ups, zapomniałam.
Tak, dobre dziecko.
O, wow! Jaki wspaniały klejnot! Tyle pięknych rzeczy dokoła!
Skarb jest mój. Ha.
Hmm?
Hej, ty, stój!
Nie wchodź mi w drogę, ślicznotko. Słuchaj moich słów. To ty ukradłaś diament.
Ukradłam diament.
Cudownie. <laughs>
Hmm? Jesteś aresztowana. Pójdziesz ze mną na posterunek.
Ha? Jak to się stało? Nic złego nie zrobiłam! Zostałam wrobiona! Muszę się stąd wydostać! Ha? Czyżby? Że co? To jakiś absurd!
O, wampiry są najlepsze.
A, nie jestem przestępcą.
Do celi, przestępco! Ha, ha, nie wierzę ci!
A.
Hmm, a więc kim jesteś? Przyjrzę się bliżej.
Zobacz, jestem wampirem. Widać po kłach.
Już wszystko jasne. Ten dżentelmen może wyjść na wolność.
Tak jest, pani komendant! Idź, jesteś wolny!
Co? To niesprawiedliwe! Nigdy się stąd nie wydostanę! Hm, auć! A, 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 a!
Cześć, koleżanko.
Jasny gwint! Cóż to takiego?
Hej, to moje.
Oddawaj! O, o, mam!
Jak tam sobie chcesz.
Hmm. Co jest w środku? O! Czasami marzenia jednak się spełniają! Dokładnie to, czego potrzebowałam! To może być moja droga na wolność! Hmm, zacznijmy od początku. Muszę tylko wymyślić jak... A? Fuj! <laughs> Pełno tu kurzu i pyłu! Chwilka! A gdyby tak? Genialny pomysł! Ach, blada cera w sekundę! A? Teraz tylko rozprowadzę na całej twarzy. Musi być równomiernie i tak biało, jak tylko się da. Lusterko! Ach, idealny rezultat! Zerknijmy ponownie na listę. Pierwszy krok wykonany. Ktoś coś gotuje? Jak ładnie pachnie. Głodna jestem. Mm. A, jedzenie!
Czas na lunch. Najlepszy burger w okolicy. Mm, mm.
Wygląda tak smakowicie. Mm. Hej, pora posiłku!
Mm, huh?
Czas nakarmić więźniów. Błagam, dłużej już nie wytrzymam. Zaraz zemdleję z głodu.
Hmm, okej. Mam coś specjalnie dla ciebie. Jedna porcja więziennego jedzenia.
O, nie mogę się doczekać. O, czy to jest w ogóle jadalne? To nieludzka zniewaga.
Nikt normalny czegoś takiego nie zje. Jak chcesz, ale nic więcej nie dostaniesz.
Ha, obejdę się bez jedzenia. Wracam do swojej misji. Co dalej? Kły. Hmm, o, znam niejedną sztuczkę na takie okazje. Do dzieła! Błyskotliwy umysł i zwinne ręce to wszystko, czego mi potrzeba. Hmm. No i gotowe. Nowiutkie, bielutkie kły. Czas przymierzyć. A, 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 a. Co do... O, nie trzymają się. O, a jednak mi się przyda. Ale nie do jedzenia, tylko do klejenia. Hmm? <laughs> A? Hurra!
Spektakularne! Kły mogę odhaczykować. A, o, o? Co to za oślepiające światło? Co? A, klucze? Super, to moja szansa! A, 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 za krótkie ręce! A, nie mogę dosięgnąć! Ale na wszystko znajdzie się metoda. <laughs> Doskonale! Czasami wystarczy pomocna dłoń. Aha, i jeszcze odrobinę.
<clears throat> Co ty wyprawiasz?
A! A, po prostu ćwiczę swoje umiejętności szermiercze.
Naprawdę? Nie sądzę. Oddawaj klucze. Hmm, hmm. Takie wybiegi nie zadziałają.
Och, byłam tak blisko. No cóż, dzięki za lisaka. Hmm. Następny na liście jest makijaż. Chwileczkę. Oczywiście. Haja! Pokruszony lisak oznacza ładny proszek do podkreślenia oczu. Wszyscy wiedzą, że wampiry mają czerwone oczy, prawda? No, coraz bliżej wampirzego ideału. Makijaż załatwiony. Następny krok – rude włosy. Skąd ja wytrzasnę czerwoną farbę do włosów? O, już wiem! Hej, laska! A, co? Mogę pożyczyć twoje włosy?
O, o, nie ma mowy!
No weź! Ha, pytałam tylko przez grzeczność. Nie masz tu nic do gadania. Dobrze wyglądam w czerwonym. Wielkie dzięki. Ha? Coś tam jest pod kocem? Wow! To chyba mój szczęśliwy dzień. Czerwony i czarny, idealne połączenie. Wow! Aha, niesamowite! Bycie wampirem bardzo mi się podoba, ale czegoś brakuje. Mm, o, mm, na co się gapisz? Hmm, mm, to jest to, czego potrzebuję.
Hmm? Co jest grane?
<laughs> Teraz ostatni szlif. Uroczy dodatek dla stylowej wampirzycy. Ostatnie dwa punkty zrobione, czyli misja zakończona. Aha, jestem gotowa. Hej ty, jestem wampirzycą.
Co takiego? Naprawdę? Hmm.
Tak jest! Wampir pełną gębą.
Hmm. Musisz przejść test.
Siemka. <laughs> No dalej.
Skoro nalegasz, a?
Miauć!
O?
<laughs> Widzisz? O nie! Moje kły!
Nagły wypadek. Uuu.
O? Nie wydostaniesz się stąd, oszustko. Hmm? Czas na przerwę. Ale pamiętaj, nie spuszczam cię z oka.
O, a, ach, nienawidzę tego! Ach, muszę jakoś uciec. Hmm, to jeszcze nie koniec. Może tędy wydostanę się na zewnątrz. Zdjąć siatkę! I, nigdy się nie poddam. Którędy teraz? Tędy! Ach, ach, nie spodziewałam się takiego labiryntu. Hmm, o, już prawie. O, widzę wyjście. A,
Wolność!
Ha? O!
O, a!
O! Ha?
Wow, mogę wszystko wyjaśnić!
O!
<laughs>
O. Wracaj do celi!
A to co? Przewody? Zaiskrzyło mi kolejnym świetnym pomysłem. To będzie genialna sztuczka. Czy może raczej porażająco sprytna? Teraz muszę ją sprowokować.
Czego?
Hej, pani władzo! Na, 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 na! Jesteś taka tępa, że do kina bierzesz ze sobą pilota.
A, ty mała wredoto!
Wow, włączone!
Dam ci nauczkę. Co się dzieje?
Co
O, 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 o. Co? Co się dzieje? Dlaczego mam... O nie! Co to ma znaczyć?
Nie, tylko nie to! Co się stało? Wyglądam jak ty!
A... To moja piżama!
Nie dotykaj mnie! Oddaj mi moje ciało!
O, to twój telefon.
Hmm?
Zamieńmy się.
Hmm.
Spotkanie towarzyskie. Hmm. Najwyraźniej dzisiaj jest konkurs taneczny. Zobaczmy, co słychać. A? O nie! Za godzinę mam randkę! Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi!
Hmm.
Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi!
Dobrze. Pod jednym warunkiem. Muszę dbać o swój wizerunek. Dostałam to od swojej babci. Skoro masz zachowywać się po swojemu w moim ciele, musisz się przebrać.
O, o, o. Ups, wąsy na czole? W tym prochowcu wyglądam trochę jak detektyw. Nawet mi się podoba. Teraz ty. Siadaj i zrelaksuj się. Powiem ci, co masz mówić, jak się zachowywać. Masz.
Słuchawka? W porządku.
O, już przyszedł! Nie zawiedź mnie.
Hej, kochanie, to dla ciebie.
Hm, obrzydliwe.
O nie! Ach, powiedz, że jesteś uczulony na róże.
Jestem uczulona.
Rozumiem, żaden problem.
O, musisz skorzystać z toalety.
Ach, irytujesz mnie.
Kto? Ja?
Nie, ja, to znaczy, jesteś taki przystojny.
Dziękuję. Mm.
Po moim trupie.
Nie! To mój chłopak!
Mm. Że co?
O, <laughs>
Nie jestem twoim chłopakiem.
e, znaczy się, chciałabym mieć takiego chłopaka jak ty.
Jesteś pewna, Wednesday?
E, hmm, a raczej nienawidzę chłopców.
Dziwne jesteście, spadam stąd.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Bitwa taneczna rozpocznie się za pięć minut.
Co?
Twoja kolej. Musisz wygrać ten konkurs.
W, w, co? Ja?
Wow, Oriana może mi buty czyścić. Jestem królową tańca. Oh yeah! Twój Czy muszę?
Wow, yeah!
Super! Dajesz śmiało, Wednesday!
Cóż.
Wygłupiasz się, czy co?
Cóż.
Przepuśćcie mnie! I jak sobie radzę?
Ale z ciebie dziwala!
Wybacz!
I choose my dreams over you. So love. Choose my dreams over you. So love. I choose my dreams over you. So love.
Yeah, na to czekaliśmy!
No to czekaliśmy! Brawo, brawo!
Brawo, brawo! Yeah!
<laughs>
Boo!
Przepraszam! Jeszcze wam pokażę. Słuchaj i podziwiaj. It's hard to see your tears in the pouring
Wow!
Leje czadu!
rain.
Jesteś gwiazdą,
Oh.
Woohoo!
jej!
Just go now, just go, go, go.
Myślisz, że jesteś ode mnie lepsza? Patrzcie na to!
Wow!
O, wow!
Wow, nieźle!
Yeah!
Wow.
Posłuchajcie tego!
Dalej!
Wow, tak! Dlaczego Enid tańczy jak Wednesday?
Zupełnie jak gdyby.
Enid Wednesday?
Chwileczkę.
Nic nie rozumiem.
Mam tego dość.
Nara. Och, zawsze wszystko psujesz.
O, cóż, nieważne.
Witajcie, moje malutkie. Gdzie wasz starszy brat? Ach, tu jesteś. Moje kochanie.
Enid, czemu zaglądasz do szafki Wednesday? Przecież nie znosisz pająków.
Ups, pomyliły mi się szafki.
Twoja jest tutaj, zapomniałaś?
O, jak one pięknie pachną. Uwielbiam kwiaty.
E, Wednesday coś się dziwnie dziś zachowuje. Hmm, wszystko w porządku?
O, y, to dla Enid. Łap, huh? Ugh, no wiesz.
O, podejrzane. Mhm.
Ach, mam dość tego udawania. Chodźmy się przebrać z powrotem. Czas pozbyć się twoich głupich włosów.
No.
Głupich włosów? Wiesz, ile czasu zajmuje mi ich stylizacja? Jak możesz tak mówić? Nigdy ci tego...
Drogi.
O, jesteś taka niemiła.
Co my tu mamy? Hmm. Nie. Nie.
Hej, przestań rzucać moimi kosmetykami, Wednesday.
Nie. Śmieć.
Nie. Zostaw moje rzeczy w spokoju.
Hmm. Ha.
O, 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 nie dotykaj moich włosów.
Właśnie tego szukałam. Załatwię to szybko i prawie bezboleśnie. Im ciemniejsze, tym lepiej. Czas na powrót zanurzyć się w mroku. Ach. Chyba zapomniałam nacisnąć start. O rany.
Ech. Doskonale. Prawie czuję się sobą. O nie! Moje włosy! Znacznie lepiej. O, zniszczyłaś mi włosy! Pożałujesz tego. To paskudztwo musi zniknąć. Ach, lżej na głowie i na duszy. Teraz skończę z tym ohydnym monochromem. O, aha, tu jesteście piękne kolory, ha? Wow, prawdziwa zemsta. No dobrze, na początek niebieski. Ogranicza mnie tylko wyobraźnia. Naturalnie nie mogę zapomnieć o różowym. Nie mogę się doczekać. <laughs> Upiorne. Ha, dobra. Ach, tak się prawidłowo farbuje włosy. Może się czegoś nauczysz, Wendy. Teraz tylko ostrożnie zawinąć sreberko. Tadam! Teraz trzeba trochę poczekać. Co o tym sądzisz? Wyglądasz jak pieczony ziemniak. No i dobrze. Ziemniaki są smaczne. A? I gotowe. <laughs> I jak ci się podoba? Wolę pieczone ziemniaki. O! Hm. Muszę pozbyć się tego różu. Obiadek przyjechał. Smacznego. A wow, naleśnik. Za słodki. A, a, gdzie? No cóż. Makijaż? Tak. Idealnie blady. Hmm. Przypalony naleśnik, tak jak lubię. Smoky eyes to moje klimaty. I druga powieka. Wspaniale. Czarne jak otchłań mojej duszy. Eee, fuj. Eee, muszę zmyć tę czerń. Tęsknię za moją twarzą. Och, już wiem. Zaraz odzyskam moją piękną buzię. Po prostu skopiuję swój makijaż. Ha. Aha. Kolory poprawiają mi nastrój. Ha. Wybacz, Enid, za zdjęcia. O nie! Czemu tak blado wyglądam? A, o, to twoje.
Dziewczyny, pośpieszcie się, bo inaczej spóźnicie się na sprawdzian.
Co? Hej! O, o, wciąż jesteśmy w piżamach.
No tak.
Uwaga, klasa.
O.
Dzisiaj będziemy mieli test. Co to ma znaczyć? Zakaz noszenia piżam w szkole, zrozumiano?
Tak, proszę pana.
E, tak.
Musimy znaleźć jakieś ubrania.
O, tam.
Spóźniłam się na test! O nie! Chodźmy.
Mhm. Oddajcie swoje ubrania.
Hej! Co ty wyrabiasz? Auć, ostrożnie, proszę!
Cicho!
Moja książka! Oburzające!
Mamusiu! Hmm, całkiem niebrzydkie.
Hmm, żałosna imitacja.
Dzisiejszym zadaniem będzie stworzenie czegoś oryginalnego.
Sztuka? Aha, i co ja zrobię? Mam jedynie kilka kredek.
Pomogę ci.
O,
Hmm. Hmm. Kto by pomyślał, że kabaretki okażą się takie przydatne? Użyj tego.
okej. <laughs> A, już wiem. Wow, idealnie! Dzięki.
Hmm. Teraz mam dziurę w rajstopach.
Zaraz temu zaradzimy. A?
E, co?
Zaufaj mi, wiem, co robię. <laughs> Zrobię coś lepszego, zobaczysz. Tadam, rękawiczki.
Rękawiczki? Okej.
Więc?
Mm. Mogą być.
Super!
Oto wasze oceny.
Wow! Obie dostałyśmy piątkę z plusem!
Naturalnie.
Enid, czemu się tak dziwnie ubierasz? Nie będziemy się już z tobą przyjaźnić.
I zaczynają się wodotryski. Hej, no już. Spokojnie, będzie dobrze.
Co ja teraz zrobię?
Spróbuję zaklęcia.
<laughs> Proszę bardzo.
Składniki. Hmm, mikstura powinna być elastyczna pod każdym względem. Doskonale. Następnie owady.
O, masz!
Dziękuję. Bogate źródło białka. Potrzeba więcej. Hmm, muszę sięgnąć po mój żelazny zapas. Trudno, ale to w dobrej sprawie. Jeszcze tylko jeden drobiazg.
E, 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 co takiego? O, auć!
Tego właśnie potrzebowałam. Do kociołka. Eliksir jest gotów. Wystarczy jeden łyk.
O, mm, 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 za mało mm, mm, przypraw.
Czujesz coś?
Mm, mm, nie jestem pewna.
Poczekajmy.
E, przewraca mi się w brzuchu.
Jeszcze chwilę.
O, nie mogę się powstrzymać.
Poza brzydkim zapachem chyba jednak nie działa.
<laughs> Przepraszam, Wednesday, nie potrafię być tobą.
Mnie również przykro. Twoje życie jest trudniejsze niż przypuszczałam. Chodźmy spać. A, a.
Mm.
A, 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 a.
Jej! <laughs>
A. Mm.
Znowu jestem sobą.
Nigdy więcej.
O, o nie!
A.
A, jakoś przetrwałyśmy. Wciąż nie mogę uwierzyć, że ofarbowałaś mnie na czarno.
To było konieczne.
Huh?
O, Pugsley! Mój brat mnie potrzebuje, a ja potrzebuję pracy.
Kto to jest? O, pracę? Huh? Gdzie ty znajdziesz pracę? Chyba nie mówisz poważnie. Gdzie ty znajdziesz pracę?
Z drogi.
Auć!
Dla Pugsleya zrobię wszystko. Interesujące. Mm. Może będzie ciekawiej niż tutaj.